Z dzisiejszej Ewangelii, to jest Ewangelia według świętego Mateusza, 25 rozdział, wersety 14 do 30. Jezus powiedział: Podobnie też jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według ich zdolności, i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał, on również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów. Przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów. Oto drugie 5 zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdziem nie posiał i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma, a sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ale bardzo bogata Ewangelia, jest wiele wątków, o których moglibyśmy dzisiaj porozmawiać. Sobie myślę ten finał, wyrzucenie sługi nieużytecznego na zewnątrz w ciemności, tam, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. To jest zapowiedź kary. To jest zapowiedź kary, która bierze się z tego, że nie pomnażamy talentów. Nie wchodzimy w Boży plan dla naszego życia, nie realizujemy tego, do czego zostaliśmy przez Pana Boga wyposażeni i przygotowani. Myślę sobie, że miejsce kary tutaj, w tym miejscu rozumiemy bardzo dobrze, może nawet za dobrze, ale myślę sobie, że ta Ewangelia pokazuje nam, jak ważne jest to, by odkryć nasze obdarowanie. Przez ostatnie 2 miesiące w ramach WKU, wakacyjnego kursu uświęcenia, Przyglądaliśmy się temu, w jaki sposób Pan Bóg nas obdarowuje. I zyskałem takie przekonanie, że każdy z nas ma swój specyficzny, unikalny cel, który Pan Bóg przygotował dla nas. I to jest to, co tylko ja, tylko ty możemy w życiu zrealizować. I ta Ewangelia pokazuje nam, że jeżeli zaczniemy to realizować i te nasze talenty pomnażać, zaczniemy wykorzystywać je dla dobra innych, dla tych, którzy potrzebują, dla tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Jeżeli będziemy tym osobom, których Pan Bóg nam daje, okazywać miłość, będziemy im służyć, będziemy ich wspierać, pomagać, to to pokaże Bogu, że jesteśmy warci tego, by otrzymać więcej. Bo jeżeli nie jesteśmy wierni w tym małym, które otrzymaliśmy, jeżeli nie umiemy tego odkryć i tego wykorzystać dla dobra Królestwa Bożego, to jak możemy oczekiwać, że Pan Bóg da nam więcej? Dlatego warto się zatrzymać, warto krytycznie spojrzeć na nasze życie i popatrzeć, w czym naprawdę jestem dobry i w czym mógłbym innym pomóc, innym posłużyć. I na pewno jestem przekonany o tym, że każdy z nas ma takie przestrzenie i takie dziedziny, w których może powiedzieć, że jest obdarowany. Może to nie jest 5 talentów, tak jak mają inni. Może to nawet nie jest 2 talenty, które moglibyśmy odkryć u sąsiada czy u znajomych. Ale nawet jeżeli masz tylko jeden talent, to nie masz go po to, by go zakopać. Nie masz go po to, by się nim ucieszyć i ze strachu nic z nim nie zrobić. Dlatego odkryj swój talent i zacznij używać go dla innych. Zacznij używać go dla swoich współtowarzyszy tutaj w celi, a kiedy będziesz już na wolności, zacznij wykorzystywać ten talent po to, by dobrze robić innym. A wtedy to dobro zwielokrotnione wróci do nas kiedyś, może szybciej niż się spodziewamy. I tego chciałem bardzo serdecznie Wam życzyć. Dziękuję.